Cześć, nazywam się Adrian Bugno. Na co dzień zajmuję się duchowością, rozwojem osobistym. Pomagam ludziom na indywidualnych spotkaniach, transformacji ich życia, zmiany sposobu myślenia, przekonań, poprzez pracę z podświadomością, emocjami, przekonaniami. I dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo ważny temat, z którym wielu ludzi ma duży problem. Ja też swego czasu miałem z tym duży problem. Paradoksalnie jest to najłatwiejsza rzecz, ale przez to, że wielu ludzi była uczona poprzez właśnie złe nawyki, złe przekonania dotyczące tego, o czym chcę z tobą porozmawiać, to trudno było wyjść mnie i innym osobom z tej strefy komfortu. A mianowicie chciałbym opowiedzieć Ci o <laughs> najważniejszym tak naprawdę i najpotężniejszym narzędziu, które pomoże Ci osiągnąć życiowy sukces. W każdej dziedzinie życia. O wszystkim mówię oczywiście. A mianowicie odpoczynek. Odpoczynek jest najbardziej produktywną rzeczą, którą możesz w swoim życiu zrobić. I tak naprawdę większość czasu w swoim życiu powinieneś tak naprawdę odpoczywać. Ale wielu ludzi, po pierwsze, nie potrafi odpoczywać we właściwy sposób. I to też jest duży problem, bo ludzie teoretycznie lubią formę jakiejś przyjemności, jakiejś formy wypoczynku, ale to nie do końca ta forma wypoczynku, wytłumaczę Ci za chwilę, jak to dokładnie wygląda, jest korzystna, tak? Wielu ludzi myśli, że odpoczynek polega na tym, żeby skupiać się na przyjemnościach, tak? Dla wielu ludzi formą odpoczynku może być na przykład oglądanie telewizji, granie w gry komputerowe, chodzenie na imprezy, korzystanie z różnego rodzaju używek i tak dalej. Ale nie mówię o takiej formie odpoczynku, bo jeśli w ten sposób odpoczywałeś do tej pory, to tak naprawdę tracisz swoją cenną energię życiową na to, żeby faktycznie efektywnie i produktywnie odpocząć i wykorzystać później tę energię do tego, żeby stworzyć życie, o którym marzysz, czy rozwiązać jakieś problemy w swoim życiu, czy poradzić sobie z jakimś wyzwaniem, prawda? Także nie mówię o takiej formie odpoczynku.
Więc tego też trzeba się nauczyć i ja w swoim życiu też byłem nauczony, żeby ciężko pracować, żeby cały czas się starać, żeby cały czas się rozwijać, żeby cały czas coś robić, tak? Że jeśli będę robił tego więcej, miałem takie przekonanie wpojone od samego początku, więc nawet nie byłem tego świadomy i wielu ludzi nie jest tego po prostu świadoma, że jeśli będę robił czegoś więcej, to raz, że szybciej to osiągnę, więcej tego dostanę i bardziej sobie zasłużę. Ale wszechświat tak nie działa. Bo gdyby ludzie, którzy najciężej pracują i najwięcej pracują, osiągali sukcesy w życiu, to większość ludzi byłaby bogata. Ale tak nie jest. Na pewno znasz wiele przykładów ludzi, którzy nie pracują aż tak dużo, ale zarabiają bardzo dużo pieniędzy. I nawet nie muszą czasami pracować aktywnie, żeby te pieniądze do nich płynęły, prawda? Ale to wymaga zmiany sposobu myślenia, to wymaga zmiany przekonań i to wymaga podejścia do pracy, do pieniędzy, do innych sfer życia, tak? Że nie musisz robić więcej, żeby osiągnąć więcej. Tak naprawdę, paradoksalnie, im mniej w swoim życiu robisz, to więcej obfitości w twoim życiu może się pojawić w różnej formie. Nie twierdzę też, że masz leżeć i nic nie robić. Nie o to w tym tutaj chodzi. Chcę ci przekazać tylko wiadomość, że prawdziwy rozwój, prawdziwy wewnętrzny wzrost dzieje się wtedy, kiedy odpoczywasz tak naprawdę. Wytłumaczę ci to na podstawie tego, jak człowiek idzie na siłownię. Idzie, wykonuje trening przez 40 czy 60 minut intensywnie, tak? To ten późniejszy wzrost mięśni, czy też zmiana sylwetki nie dzieje się tak naprawdę podczas tego treningu. Oczywiście wykonujesz tą pracę, potrzebujesz pójść na tą siłownię, ale ta magia tej zmiany, tego wzrostu dzieje się wtedy, kiedy tak naprawdę odpoczywasz, kiedy się relaksujesz, bo podczas treningu niszczysz mięśnie, ale kiedy odpoczywasz, to te mięśnie mogą się zregenerować i one zregenerują się dużo, dużo, dużo większe i dużo, dużo silniejsze. Więc tak naprawdę to odpoczynek i odpowiednie odżywianie też w przypadku pracy nad sylwetką jest dużo, dużo ważniejszym czynnikiem, który pomoże Ci zmienić tą sylwetkę, a nie to, że będziesz na przykład codziennie dużo ćwiczył, tak? To jest, myślę, że najprostszy przykład, który najłatwiej pomoże Ci zobrazować, w jaki sposób działa też natura ogólnie.
Że jeśli spojrzałbyś na przyrodę, to większość zwierząt tak naprawdę odpoczywa, leży i nie biega bez sensu dookoła, czy nie wykonuje zbędnych działań, których nie potrzebuje, żeby czuć się dobrze. Ale człowiek w wyniku różnego rodzaju programowania, że powinien pracować więcej, bo ten sposób, w jaki sposób może sobie zasłużyć na coś, tak? Czyli na przykład wielu ludzi pracuje ciężko tylko po to, żeby komuś zaimponować, żeby ktoś o nim powiedział, że na przykład jest pracowitą osobą, nie? Albo ambitną osobą. Ale więcej pracy nie oznacza, że szybciej dotrzesz do tego celu. Wręcz <laughs> bardzo często dużo bardziej odciągniesz ten swój sukces w jakiejkolwiek formie życia. Więc nie chodzi o to, żeby tylko działać. Działanie potrzebuje mieć konkretną też intencję. Ale wracając też do głównego tematu. Odpoczynek. Odpoczynek. W takim razie, jak odpoczywać? Jak odpoczywać produktywnie przede wszystkim, tak? I co mam na myśli, mówiąc też, że odpoczynek jest najbardziej produktywną rzeczą, którą możesz zrobić. Odpoczynek produktywny to taki, gdzie możesz otworzyć swoją głowę, oczyścić swój umysł z takiego chaosu, ciągłego skupiania się, ciągłego zastanawiania się, jak pewne rzeczy poukładać, rozwiązać, przestać się starać aż tak bardzo rozwiązać jakiś problem i otworzyć swój umysł, otworzyć swoje wnętrze, otworzyć swoje serce też na inne rozwiązanie, na inny sposób myślenia. Więc potrzebujesz na pewno jakiejś formy ciszy. Kiedy odpoczywasz, leżysz sobie, kiedy sobie siedzisz, nie oglądasz telewizji, nie przeglądasz niczego w telefonie, nie zajmujesz swojej głowy czymś, jakimś obiektem, nie grasz w jakieś gry, czy nie zajmujesz swojego umysłu czymś bardzo konkretnym, bo nawet jeśli to ci pomaga w cudzysłowie odciąć się od rzeczywistości, to tak naprawdę zajmuje twój bardzo cenny czas i energię i daje ci tylko iluzję, że odpoczywasz od czegoś, tak? A tak naprawdę to bardzo często ludzie chcą w ten sposób odpoczywać, że coś oglądają, na przykład telewizję, tylko po to, żeby właśnie stłumić w sobie wewnętrzne emocje i odciągnąć tą swoją uwagę od tego, co nie jest komfortowe w życiu. Więc to nie jest prawdziwy i realny odpoczynek. Prawdziwy odpoczynek to jest to, kiedy siedzisz i totalnie nic nie robisz. Nie zajmujesz swoich myśli, umysłu różnymi rzeczami, tak? I nie starasz się też paradoksalnie myśleć o tym problemie, żeby go rozwiązać. Tylko pozwalasz sobie na to, żeby ten twój umysł był czysty, żeby ten umysł się oczyścił, bo wtedy tak jakby twój umysł staje się takim naczyniem, żeby te inspiracje i te pomysły do ciebie po prostu spłynęły. Czyli dokładnie wtedy, kiedy się nie zajmujesz się czymś, to te rozwiązania same do ciebie przyjdą. I to jest właśnie najfajniejszą i najprzyjemniejszym aspektem właśnie tego odpoczynku. Czyli jeśli ja nie wiem, jak sobie poradzić z jakąś sytuacją, to zostawiam tą rzecz. Nie próbuję na siłę rozwiązać tej sprawy, tylko idę sobie na przykład do kawiarni, usiądę sobie spokojnie i pozwalam na to, żeby ten mój umysł się oczyścił. Pozwalam sobie na to, żeby sobie usiąść w domu w kompletnej ciszy. Wchodzę w stan medytacji i odpoczywam sobie, relaksuję się, albo słucham jakiejś przyjemnej muzyki. Pójdę na spacer, usiądę sobie na ławce. Jest to forma odpoczynku i relaksu, kiedy tak naprawdę tworzę przestrzeń na to, żeby w moim umyśle pojawiły się te inspiracje i rozwiązania, jak mogę coś zrobić. Czyli ja nie myślę cały czas aktywnie nad tym, żeby rozwiązać jakąś sprawę, bo bardzo często im bardziej próbujesz się na czymś skupić, to rozwiązać, to nie możesz zobaczyć faktycznego, dobrego, realnego rozwiązania jakiegoś problemu. Gdybym miał ci to tak wytłumaczyć, że czasami ludzie są tak bardzo sfokusowani na tym, żeby rozwiązać jakąś sprawę, że nie widzą ich rozwiązań. To jest trochę tak, jakbyś stał, wyobraź sobie pomieszczenie, które na środku tego pomieszczenia stoją drzwi. I to tylko drzwi, same drzwi, nie ma żadnych ścian i tak dalej. Na środku jakiegoś pomieszczenia, tak. I człowiek stoi tak blisko tych drzwi, że nie widzi tego, że gdyby zrobił 3 kroki do tyłu, to mógłby obejść te drzwi i wyjść z tego pomieszczenia.
I na tym polega właśnie ten rozwój świadomości i tego, że czasem potrzebujemy zmienić perspektywę. Czasem potrzebujesz zmienić sposób myślenia, żeby znaleźć inne rozwiązania. Że może to, że pomimo tego, że wkładasz coś bardzo dużo wysiłku, ale to dużo i wciąż nie możesz rozwiązać tej sprawy. To może nie chodzi o to, żebyś próbował bardziej, starał się bardziej, tylko otworzył się na te inne rozwiązania, czyli otworzył swój umysł na coś innego, na inny sposób myślenia. Czy potrzebujesz zmienić to, w jaki postrzegasz pewne rzeczy w swoim życiu, żeby zobaczyć te faktyczne rozwiązania, tak? Więc kiedy dajesz sobie ten czas na ten odpoczynek, to ten odpoczynek staje się produktywny. No i przede wszystkim też, jaka jest ważna rola tego odpoczynku, który jest produktywny, że nie marnujesz swojej cennej energii na rzeczy, które kompletnie nie mają sensu i które na pewno ci nie pomogą w tym, żeby rozwiązać jakąś rzecz w swoim życiu. Bo czasami też ludzie często wierzą, że jeśli będę robił coś więcej, to rozwiążę ten problem. Ale to też jest jakaś forma iluzji, jest to forma uciekania od pewnych okoliczności, dlatego ludzie na przykład cierpią na pracoholizm. Załóżmy, pracują od rana do wieczora, wierząc, że jeśli będą pracować więcej, to szybciej osiągną jakiś sukces, a często właśnie chodzi o to, żeby odpuścić. Po prostu totalnie odpuścić pewne rzeczy, które sprawiają, że nie czujemy się z tym dobrze albo martwimy się jakimiś problemami. Po prostu totalnie to puścić i pozwolić sobie na to, żeby te rozwiązania same do ciebie przyszły. W formie takiej inspiracji, takiej jasności, takiej klarowności, że jak przyjdzie do ciebie to rozwiązanie, to myślisz sobie tak, to jest to, to jest dokładnie to, czego szukałem. Czujesz wtedy pewność, czujesz wtedy spokój, wtedy wiesz, co masz robić, masz pozytywną energię, nie męczysz się. Więc ważną rolą odpoczynku jest to, że nie marnujesz swojej energii życiowej na to, żeby próbować rozwiązywać jakieś kwestie i podejmowanie zbędnych działań. Czy działanie z poziomu inspiracji jest dużo ważniejsze niż samo działanie też, nie? Więc odpoczynek jest ważny, żeby po pierwsze otworzyć się na te rozwiązania, które mogą przyjść do ciebie. Drugą rzeczą, że odpoczynek jest ważny, żebyś oszczędzał to swoją energię życiową, tak? Żeby nie marnować na rzeczy, które ci nie służą, ci nie pomagają. I trzecia ważna rzecz a propos odpoczynku jest to, że wykonujesz jakąś pracę, tak? Wykonujesz ciężką pracę.
Ale potrzebujesz stworzyć przestrzeń na to, żeby to w tobie zaczęło budować i wzrastać. I tego nie możesz przyspieszyć w żaden sposób. To jest trochę tak, jakbyś chciał cały czas podlewać jakąś roślinę z nadzieją, że jak podajesz więcej wody, to nagle okaże się, że ta roślina urośnie szybciej. Nie, to tak nie działa. Czyli, że to jest właśnie to, o czym wspomniałem wcześniej, że większa ilość działania nie sprawi, że pewne rzeczy przyspieszysz w swoim życiu. Na pewne rzeczy i tak potrzebujesz jakiejś formy czasu, tak? Nie zawsze da się rozwiązać jakąś sprawę dokładnie tu i teraz. Nie zawsze jest to możliwe i też trzeba takie coś właśnie zaakceptować. Więc odpoczynek jest właśnie, żeby to w tobie mogło wzrastać. Żebyś stworzył tą przestrzeń, żeby wzrastać. Myślę, że każda osoba, która chodziła do szkoły, a wszyscy chodziliśmy do szkoły, doświadczyłeś tego, że uczyłeś się godzinami jakiegoś materiału i jak poszedłeś spać i wyspałeś się, odpocząłeś właśnie wtedy, to nagle okazało się, że następnego dnia twój umysł był jasny, czysty, klarowny. To wszystko, czego się uczyłeś, jako jakiś naturalny sposób teraz łatwiej ci o tym mówić, łatwiej ci powtórzyć jakiś materiał i pamiętasz to dużo bardziej, tak? Bo właśnie powstały te nowe neurony w twoim mózgu, dzięki czemu po prostu masz już tą wiedzę, tak? Więc chodzi o to, że w dzisiejszych czasach i w tym systemie, w którym większość ludzi żyje, jest głębokie przekonanie, że większa ilość pracy doprowadzi cię do sukcesu. Że jakbyś ciężej pracował, więcej pracował, to doprowadzi cię do jakiegokolwiek sukcesu. Ale to nie jest prawda, to po prostu kłamstwo. Nie mówię oczywiście, że masz nie pracować i masz po prostu leżeć i nic nie robić. To właśnie to też nie chodzi w tym odpoczynku, że masz nic nie robić, że to jest takie bierne, tak? Że siedzisz i myślisz o niebieskich, w cudzysłowie, niebieskich migdałkach, albo właśnie przeglądasz totalnie bezsensownie social media, żeby tylko odciągnąć tą uwagę. To jest takie aktywne bycie tu i teraz. Odpoczynek, taki aktywny relaks, takie zauważanie tych pozytywnych aspektów w swoim życiu, tworzenie tej przyjemnej takiej atmosfery i energii do tego, żeby twoje wnętrze mogło wzrastać. Więc to też chodzi o to, żeby mieć umiejętność skupiania uwagi na tych dobrych rzeczach, tych pozytywnych rzeczach, które pomagają ci wzrastać też wewnętrznie, tak?
I to od ciebie zależy, co właśnie w tym umyśle się znajdziesz, bo to zależy od tego właśnie, na czym się skupiasz. Chodzi o to, że produktywny odpoczynek przyniesie ci dużo, dużo, dużo więcej korzyści, bo wtedy stajesz się najbardziej kreatywny, to wtedy przychodzą do ciebie inspiracje, to wtedy przychodzą do ciebie najlepsze rozwiązania. Nie wtedy, kiedy się bezpośrednio skupiasz na tej sprawie, tylko kiedy jesteś na spacerze i twój umysł lepiej pracuje, bo jest lepsze nawet krążenie, to wtedy do ciebie przychodzą te rozwiązania. Więc zachęcam cię do tego, żebyś więcej czasu poświęcał na to, żeby robić rzeczy, które sprawiają ci radość. Że wyjdziesz na zewnątrz, pójdziesz na spacer, skorzystasz z ładnej pogody, pójdziesz na kawę, zjesz dobry posiłek w restauracji. To naprawdę nie jest czas zmarnowany. I to ci właśnie dużo bardziej pomoże w tym, że poczuć się lepiej. Jak poczujesz się lepiej, to ta twoja praca będzie bardziej jakościowa, bardziej produktywna, bardziej skuteczna. Lepiej jest pójść na siłownię, zrobić trening konkretny przez 3, 30, 40 minut, ale jesteś tak bardzo skupiony, tak zaangażowany, że przyniesie dużo większe korzyści niż gdybyś miał kręcić je bez sensu na siłowni przez 2-3 godziny. Więc chodzi też o tą jakość pracy, tak? Nie chodzi o to tylko, żeby coś zrobić, coś odbębnić, nie? Chodzi o tą jakość. I żeby tą jakościową pracę wykonać, też potrzebujesz tej energii życiowej, czyli tego skutecznego, produktywnego odpoczynku. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci dać sobie to przyzwolenie na to, żeby odpocząć w życiu. Że ten odpoczynek jest dobry, ten odpoczynek jest produktywny, że wtedy tak naprawdę Ty wewnętrznie wzrastasz i ta twoja ciężka praca ma szansę zmanifestować się w twoim życiu. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Ci pomoże. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, będę bardzo wdzięczny, jeśli pozostawisz łapkę w górę, polubisz ten film, zostawisz komentarz, opowiesz mi o swoich doświadczeniach z odpoczynkiem, w jaki sposób ty też lubisz odpoczywać, jaka forma odpoczynku pomaga ci właśnie tak nabrać tej pozytywnej energii. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobisz. Każda twoja aktywność na moim kanale totalnie pozytywnie wpływa na ten kanał i na rozwój tego kanału. Jeśli uważasz, że ktoś ten film potrzebuje usłyszeć, bo uważa, że ktoś zbyt dużo pracuje, udostępnij ten materiał tej osobie. Mam nadzieję, że to tej osobie też pomoże właśnie znaleźć te pozytywne aspekty tego odpoczynku i też w jaki sposób oczywiście odpoczywać. I zapraszam Cię oczywiście do obejrzenia pozostałych materiałów na moim kanale, które pomogą Ci w tym, żeby Twoje życie mogło się zmieniać w pozytywnym kierunku, żeby przede wszystkim jakość Twojego życia się zmieniła. Także jeszcze raz bardzo dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!